Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa w Ludowie Polskim to szkoła z ponad sześćdziesięcioletnią tradycją, oferująca kształcenie w wielu atrakcyjnych zawodach zgodnie z potrzebami uczniów i słuchaczy. W roku szkolnym dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście prowadzimy nabór do następujących typów szkół. Czteroletniego technikum w zawodach: technik ekonomista, technik informatyk, technik hotelarstwa, technik rolnik, technik hodowca koni oraz trzyletniej zasadniczej szkoły zawodowej w zawodzie mechanik operator pojazdów i maszyn rolniczych. Szkoła oferuje także bezpłatne kształcenie dla dorosłych w systemie zaocznym, trzyletnie liceum ogólnokształcące, dwuletnie uzupełniające liceum ogólnokształcące oraz szkołę policealną w zawodach technik architektury krajobrazu, technik rolnik, technik informatyk, technik ekonomista, technik hotelarstwa. Ukończenie w przyszłości proponowanych kierunków umożliwi absolwentom zdobycie interesującej pracy nie tylko w kraju, ale także za granicą. Dysponujemy bardzo dobrze wyposażoną bazą dydaktyczną, między innymi nowoczesną pracownią hotelarstwa, pięcioma pracowniami komputerowymi z dostępem do internetu, jedenaście megabitów na sekundę oraz gabinetami przedmiotowymi. Do szkolenia praktycznego służą także pracownie warsztatów szkolnych oraz zmodernizowana stacja kontroli pojazdów. Nasi uczniowie osiągają wysokie wyniki w olimpiadach i konkursach przedmiotowych. Pierwsze i drugie miejsce w okręgowym etapie Olimpiady Wiedzy Hotelarskiej Jelenia Góra. Pierwsze miejsce w Dolnośląskich Potyczkach Hotelarskich Wałbrzych. W klubie jeździeckim Dragon uczniowie mają możliwość korzystania z jazdy konnej. We wszystkich szkołach zapewniamy praktyki zawodowe w interesujących firmach i urzędach. Od dziewiętnastu lat prowadzimy regularną wymianę uczniów w ramach programu Leonardo da Vinci w Niemczech w zawodzie technik rolnik. Od ubiegłego roku w zawodzie technik hotelarstwa uczniowie wyjeżdżają na praktyki do Grecji. Tężyznę fizyczną młodzież rozwija na siłowni, salce fitness, boisku oraz sali gimnastycznej. Na dodatkowych zajęciach sportowych może grać w siatkówkę, piłkę nożną, a do celów rekreacyjnych przeznaczono stół tenisowy, piłkarzyki oraz bilard. Do dyspozycji uczniów jest również kawiarenka, oferująca ciepłe posiłki i napoje. Przy szkole funkcjonuje internat z sześćdziesięcioma miejscami noclegowymi. Pokoje są dwu-, trzyosobowe, każdy z łazienką i dostępem do internetu. Uczniowie ponoszą jedynie koszt wyżywienia. Bogata baza dydaktyczna, wykwalifikowana kadra pedagogiczna i dodatkowe bezpłatne zajęcia w ramach programu Modernizacja kształcenia zawodowego sprawiają, że uczniowie są doskonale przygotowani do egzaminów zewnętrznych, a w przyszłości dzięki opanowanym umiejętnościom potrafią dostosować się do potrzeb rynku pracy.